O czym ty mówisz? Wiesz, jak otworzyć drogę mojej armii?
Wiem, ale martwemu mi się to nie uda.
Dobra, dostaniesz moją krew. Ale przysięgnij, że rozegnasz mgłę.
Masz moje słowo, królu.
Pamiętaj o naszej umowie. Moi ludzie wyprowadzą cię z obozu. Nie chcę, żeby któremuś z żołnierzy się poszczęściło. Powiedz mi tylko, jak przeszedłeś przez mgłę?
Jestem Wiedźminem.
W takim razie potrzebna mi armia chędożonych wiedźminów.